3 lata temu przeglądałem lokalne ogłoszenia o pracę online, kiedy jedno z ogłoszeń wpadło mi w oko, nie ze względu na to, co było w nim napisane, ale dlatego, że mówiło właśnie tak niewiele. Jeśli dobrze pamiętam, ogłoszenie brzmiało po prostu: praca do wzięcia, dobra płaca, bez świadczeń, wymagana dyskrecja. Następnie wyświetlał się adres e-mail i to było wszystko. W tym czasie zarządzałem sklepem muzycznym, ale już zaczynałem słyszeć plotki, że zostaniemy zamknięci w ciągu najbliższego roku, a prawdopodobieństwo przeniesienia do innego sklepu było bardzo znikome. Przez ostatnie kilka dni posępnie przeglądałem oferty pracy, ale ta była pierwszą, która się wyróżniała, chociażby dlatego, że byłem znudzony i była bardzo dziwna. Wysłałem więc maila. Pół godziny później otrzymałem odpowiedź. Informowano mnie w niej, że mam się udać do konkretnego biurowca w ekskluzywnej części miasta o ściśle określonej godzinie na moje spotkanie kontrolne. Udałem się i po kilku minutach czekałem w lobby. Zostałem zabrany do biura, gdzie dano mi do wypełnienia szereg formularzy i kwestionariuszy. Zabrano i powiedziano mi, że będziemy w kontakcie. Prawie zapomniałem o całej sprawie, ale miesiąc później dostałem telefon, że przeszedłem do drugiego etapu procesu rekrutacyjnego. Ponownie podano mi adres i czas, a kiedy przybyłem na miejsce, tym razem był to inny ładny biurowiec, oddalony o 20 mil od tego pierwszego, spotkałem człowieka, który przedstawił się jako pan Solomon. Wprowadził mnie do dużego pokoju, w którym znajdowało się krzesło i biurko. Na biurku stały dwa duże monitory, klawiatura oraz myszka oraz poprzykręcane metalowe pudełko z dwoma dużymi przyciskami, jednym czerwonym i jednym zielonym. Powiedział mi, że ten pokój jest modelem miejsca, w którym będę pracował, jeśli przyjmę tę ofertę. Opisał tę pracę w następujący sposób. Pracowałbym na 7 zmian po 6 godzin tygodniowo. Moja praca byłaby prosta. Przychodziłbym do pracy 10 minut przed czasem i wchodziłbym do zewnętrznego obszaru, który był czymś w rodzaju szatni. Miałbym swoją osobistą szafkę. W szafce przechowywałbym wszystkie rzeczy i przebierał się w dostarczoną odzież roboczą. Nigdy, pod żadnym pozorem, nie wolno mi było wnosić do pomieszczenia nadzoru żadnych własnych przedmiotów. Nigdy, pod żadnym pozorem, nie mogłem zabrać też ze sobą żadnych przedmiotów z pokoju nadzoru.
Jeśli chodzi o to, co miałbym robić w pokoju nadzoru, to powiedziano mi, że monitor po lewej stronie będzie stale pokazywał transmisję na żywo z kamery o wysokiej rozdzielczości umieszczonej w odległym miejscu. Moim zadaniem byłoby po prostu obserwowanie tej kamery. Raz na godzinę wchodziłbym na komputer podłączony do prawego monitora i pisałbym krótki dziennik opisujący wszystko, co ciekawego wydarzyło się w ciągu ostatniej godziny. Nie miałbym żadnych długopisów, ołówków ani papieru i nigdy nie powinienem próbować robić jakichkolwiek pisemnych notatek na temat pracy. Jeśli chodzi o czerwony i zielony przycisk, to czerwony przycisk miał być używany tylko w razie nagłej potrzeby. Oznaczało to coś na filmie lub w moim miejscu pracy, co wymagałoby pomocy z zewnątrz. Zielony przycisk miał być uderzony, jeśli zobaczyłbym na kanale wideo coś, co było szczególnie godne uwagi. Miał on informować innych ludzi gdzieś, że przynajmniej w mojej opinii dzieje się coś bardzo interesującego. Solomon podkreślił, że choć dano mi swobodę w kwestii tego, kiedy używać przycisku, to jednak powinienem trzymać się zasady, że będę go używał tylko wtedy, gdy wydarzy się coś naprawdę interesującego. Wskazał na kamerę na suficie pokoju, w którym się znajdowaliśmy. Powiedział, że w tym pokoju będzie tak samo. Moja praca była obserwowana, a inni ludzie również obserwowali pokój na wizji. Powiedział, że jestem tylko środkiem zapasowym na wypadek, gdyby inne systemy zawiodły. Następnie uśmiechnął się i zapytał, czy wiem, co rozumiem poprzez pojęcie zbyteczności. Przytaknąłem, starając się nie pokazywać mojej irytacji. Nie rozmawiam tak dobrze z ludźmi, więc czasem myślą, że jestem głupi. I to jest w porządku. Niech sobie tak myśli, skoro płaci mi naprawdę dobre pieniądze. A płaca była bardzo dobra. $35 za godzinę. To mnie zmartwiło. Już myślałem, że to jakiś eksperyment psychologiczny albo tajna praca rządowa, co zupełnie mi odpowiadało. Ale takie pieniądze, żeby siedzieć i patrzeć w ekran? Moja mama zawsze mówiła mi, że jeśli coś wydaje się zbyt piękne, by być prawdziwym, to prawdopodobnie jest, a to wydawało się zbyt piękne, aby być prawdziwym. Zapytałem, czy będę robił coś nielegalnego. Solomon roześmiał się i powiedział, że nie. Zapytałem, czy komuś stanie się krzywda. Ponownie potrząsnął głową, że nie. Powiedział, że powodem, dla którego tyle płacą, jest to, że potrzebują pracowników, którzy są zmotywowani do bycia profesjonalnymi i dyskretnymi. Praca, którą wykonywali, była bardzo ważna, a z różnych powodów nie można było o niej mówić. Gdybym przyjął tę pracę, musiałbym podpisać papiery obiecujące, że nigdy nie będę rozmawiał o swojej pracy na tym stanowisku, bo inaczej mógłbym zostać pozwany lub zamknięty. Zrywam ten dokument dopiero teraz z powodu wszystkiego, co się stało.
Przyjąłem tę pracę. A ponieważ chcieli, żebym zaczął od razu, musiałem odejść ze sklepu bez wypowiedzenia. Czułem się z tym źle, ale byłem też podekscytowany nową pracą. Miałem dużo pieniędzy i wydawało się, że to łatwa praca, choć trochę nudna. Denerwowałem się, że jest w tym coś więcej, ale powiedziałem sobie, że muszę to po prostu zobaczyć. Nie ma sensu stchórzyć i zmarnować dobrej szansy, bo dałem się ponieść wyobraźni. Podano mi lokalizację samej pracy, a kiedy tam poszedłem, byłem zdumiony, że to naprawdę jest taki sam pokój jak pomieszczenie modelowe, które mi pokazano, z kilkoma tylko różnicami. Była tam szatnia, przez którą trzeba było przejść, aby wejść do pokoju nadzoru. Była tam też mała łazienka przyłączona do prawdziwego pokoju nadzoru. Prawdziwy pokój miał małą lodówkę w rogu, ale ponieważ nie wolno mi było nic przynieść ze sobą, musiałem jeść przed lub po każdej zmianie. Największą różnicą oczywiście było to, że monitory były włączone. Prawy monitor był po prostu czarno-białym terminalem, takim jak czasem widuje się w filmach. Mogłem wpisać swoje logi, ale nie było internetu do oglądania ani nic takiego. Lewy monitor to był obraz spokoju. Można go nazwać sypialnią, bo było w nim łóżko, ale było tam też wiele innych rzeczy. Telewizor, kanapa oraz krzesła, kilka stołów i mnóstwo pustej przestrzeni pomiędzy nimi. Kamera musiała być wysoko w rogu, bo widziałem prawie wszystko, oprócz dalekich boków mebli. Na początku jednak nie zauważyłem żadnej z tych rzeczy. Widziałem tylko ją. Wyglądała na nieco starszą ode mnie i była bardzo ładna. Kiedy zobaczyłem ją po raz pierwszy, leżała na boku na kanapie. To była część pokoju najbardziej oddalona od kamery, ale obraz był bardzo wyraźny i mogłem powiedzieć, że spała. Pochyliłem się bardziej do monitora, żeby lepiej ją widzieć, a potem pomyślałem o tym, co robię i poczułem się zakłopotany. To tak, jakbym ją szpiegował. Podglądacz, jak nazwałaby to moja mama. Nie chciałem być podglądaczem, ale nie chciałem też być głupi. Musiałem się nad tym powoli zastanowić. To była dobra praca i nie robiłem nic złego, prawda? Nikogo nie krzywdziłem. Kobieta wyglądała dobrze, a pokój był bardzo ładny. Pewnie zgodziła się tam być i to wszystko to jakiś eksperyment albo coś. Ja po prostu przesadzałem. Usiadłem więc na krześle i zacząłem swoją pracę. Nie minęło wiele czasu, gdy zrozumiałem coś więcej.
Kobieta, którą zacząłem nazywać Rachel, nie była tam z własnej woli. Nigdy nie widziałem jej zranionej, ale było jasne, że nigdy nie opuściła tego pokoju, z wyjątkiem pójścia do czegoś, co wydawało mi się być łazienką, której moja kamera nie mogła zobaczyć. Cóż, nigdy nie opuszczała pokoju z własnej woli. Okresowo, zwykle kilka razy w tygodniu podczas moich zmian, mężczyźni i kobiety w dziwnie wyglądających strojach wchodzili i zabierali ją z pokoju. Czasami się szarpała, ale zazwyczaj szła po prostu z nisko zwieszoną głową. Zawsze przyprowadzali ją z powrotem, chociaż czasy, kiedy nie była przyprowadzona podczas mojej zmiany, były dla mnie najgorsze. Martwiłem się o nią, dopóki nie przychodziłem do pracy następnego dnia i nie zobaczyłem jej w pokoju oglądającej telewizję lub malującej. Nigdy też nie wyglądała na zranioną, ani nawet tak zdenerwowaną, z wyjątkiem sytuacji, gdy ją zabierali, a nawet gdy walczyła, zawsze byli dla niej łagodni. Mimo to wiedziałem, że coś jest nie tak. Rozważałem rzucenie pracy albo uderzenie w czerwony przycisk i nakłonienie kogoś do przyjazdu, żebym mógł uzyskać jakieś odpowiedzi. Albo zadzwonić na policję i pokazać im to, co pokazywała mi kamera. Ale byłem przerażony. Bałem się utraty pracy i tego, co ci ludzie mogliby mi zrobić, gdybym zrezygnował lub doniósł na nich. Solomon powiedział mi, gdy przyjmowałem tę pracę, że częścią deklaracji jest niezadawanie pytań. Nigdy nie poproszono mnie o zrobienie czegoś więcej niż wcześniej mi powiedziano, ale nie mogłem nikomu powiedzieć, co zrobiłem lub widziałem i nie mogłem zadawać pytań o to, co robię i dlaczego. Więc szukałem wymówek. To wszystko było eksperymentem. Była szalona lub chora, a oni próbowali jej pomóc. Wykonywała pracę tak jak ja. Albo jeśli naprawdę była gdzieś więźniem, to przynajmniej pilnowałem, aby upewnić się, że nic jej nie jest. Gdyby ktokolwiek próbował ją skrzywdzić albo zobaczyłbym, że naprawdę nie chce tam być, na pewno mógłbym wtedy wezwać pomoc. W pewnym sensie powiedziałem sobie, że pomagałem ją chronić, obserwując. Nie oczekuję, że będziesz myślał o moich wymówkach. Ja sam nie myślę o nich zbyt wiele, a zwłaszcza teraz. Ale na swoją obronę powiem, że kiedy coś się zmieniło, nie ignorowałem tego, ani nie próbowałem tego tłumaczyć. Wiedziałem, że coś muszę zrobić. Rachel zwykle malowała przez godzinę lub dwie każdego dnia i wydawało się, że zawsze było to podczas moich popołudniowych zmian. Jej pokój nie miał okien, o ile mogłem to powiedzieć, ale domyśliłem się, że albo używa zegarka, albo czasu własnego ciała, aby trzymać się jakiegoś harmonogramu. Zawsze lubiłem patrzeć, jak maluje. Rzecz, którą malowała, była zawsze zwrócona w złą stronę, abym mógł ją zobaczyć, ale mogłem widzieć jej twarz, gdy pracowała.
Zawsze wyglądała na spokojną i szczęśliwą, kiedy malowała, a widząc ją w ten sposób, uśmiechającą się pogodnie od czasu do czasu, kiedy udało jej się uzyskać coś w sposób, w jaki chciała, zawsze sprawiało mi przyjemność. Po raz pierwszy zauważyłem, że coś jest nie tak, gdy kilka tygodni temu zaczęła malować częściej. Jej wyraz twarzy był bardziej skupiony i poważny, a w jej ruchach pojawiło się napięcie, którego nie zwykłem dostrzegać. Na początku myślałem, że po prostu bardzo stara się nad czymś pracować i chciałem jej powiedzieć, żeby się nie martwiła. Co kilka tygodni inni i tak przychodzili i wynosili stare obrazy, przynosząc nowy stos, chyba to słowo to płótna. Ale to było coś więcej niż jej skupienie. Coś było nie tak. Nie wyglądała na szczęśliwą, a pracowała godzinami. W ciągu 3 dni skończyła 4 obrazy. Coraz bardziej martwiłem się, obserwując jej pracę, a kiedy skończyła czwarty, chciałem jej powiedzieć, żeby się zatrzymała i chwilę odpoczęła. Przyzwyczaiłem się do mówienia do monitora, mówienia do niej po swojemu. Ale ona nie przestała. Zamiast tego zaczęła przenosić obrazy. Układała je na oparciu i siedzeniu długiej sofy na dalekim końcu pokoju. To był pierwszy raz, kiedy miałem okazję zobaczyć którykolwiek z obrazów. Nawet kiedy inni je wynosili, zawsze wydawały się być odwrócone od kamery. Wciąż się o nią martwiłem, ale byłem też szczęśliwy, że wreszcie zobaczyłem coś, nad czym pracowała. Szczęśliwy i zdumiony. To było piękne. Jeden był pięknym, zielonym lasem, drugi to stara, kamienna studnia. Trzeci był domem siedzącym samotnie na małej wyspie. Ostatnim było staromodnie wyglądające kino. Wszystkie wyglądały jak coś ze snu, z powłóczystymi liniami kolorów mieszającymi się w powietrzu niczym liście złapane przez wiatr. Dopiero gdy przyjrzałem się bliżej, zdałem sobie sprawę, że linie kolorów nie były przypadkowe. To były słowa. Łatwo je przeoczyć, jeśli nie patrzyło się uważnie, a same w sobie nie wydawały się wiele znaczyć. Tylko szepty słowa gdzieś w każdym z obrazów, bardzo proste do przeoczenia na tle wszystkiego, co było pokazywane. Pochyliłem się do monitora i przymrużyłem oczy, próbując odczytać słowa. Potem serce zaczęło mi walić, gdy je wydobyłem. Mrugając i przecierając oczy, spojrzałem ponownie, czytając je na głos w kolejności. Od lewej do prawej, górna para, potem dół.
Proszę, pomóż mi, Thomas. Odsunąłem się od monitora, ręką zakrywając usta. Nie wiedziałem, co zrobić. Nie wiedziałem, jak to wszystko może się dziać. Nie chodziło tylko o to, że prosiła o pomoc, choć to w głównej mierze było źródłem mojego zaniepokojenia. Lecz chodziło też o to, że ja mam na imię Thomas. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord. Wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.